Cześć, tu Wiktor. Dzisiaj zagramy w Lego Fortnite. To nowa seria, wiem, że jestem trochę spóźniony z całym trendem tej gry, no ale stwierdziłem, że też chcę ją spróbować. Dostałem jakiegoś skina krzaczora nad święta. No i pierwsze, co musimy zrobić, to chyba stworzyć świat, więc stwórzmy nowy świat. Tutaj się chyba klika. Wybierzmy pole, tryb przetrwania. Nie chcemy trybu kreatywnego. Myślę, że tutaj ta ikonka nie będzie miała aż takiego dużego znaczenia. Ziarno świata będziemy mieli losowe i tutaj wszystkie ustawienia zostawimy domyślnie tak jak są. No i co? Klikamy rozpocznij. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Pojawiliśmy się w naszym świecie. Tu mamy jakąś panią Bombowe Barwy się nazywa. Ach, gdzie ja jestem? I kim ty jesteś? Oraz kim ja jestem? Zaraz, znam odpowiedź na ostatnie pytanie. Nazywam się Bombowe Barwy. Miło cię poznać. A czy ty to Wikars? Dlaczego twoje imię brzmi znajomo? Pierwszy raz w życiu wpadam do aż tak nowego miejsca jak to, ale cieszę się, że jesteś tu ze mną. Tu może być niebezpiecznie. Przygotujmy się na wszelki wypadek. No i my teraz pytamy, przygotujmy się, co to znaczy? W okolicy jest sporo drewna i granitu. Ciekawe, co udałoby się nam z nich zrobić. Czyli chyba mamy zacząć od zbierania jakichś podstawowych surowców. Te kamyczki to jest granit. Tu widzę, że mam jakąś kukurydzę. To możemy od razu pozbierać. O, i wypadają z niej jakieś pnącza. Pewnie też będzie potrzebne do jakiegoś craftingu później. Teraz trzeba się przejść i szukać po prostu. Więcej granitu. O, a tu leży jakaś gałązka. I dynie, to też pozbierajmy. I możemy zrobić ognisko. Ale to może najpierw nazbierajmy trochę więcej tych surowców i zobaczmy, co nam to wszystko da. Czujesz głód. A, w lewym górnym rogu mamy takie kółko, które chyba pokazuje nam nasz głód. To weźmy może dynię i zjedzmy. No, dynia dała nam dość dużo. O, i przywróciła nam życie. Mamy na start chyba trzy serduszka. To na razie zostańmy przy takiej ilości i zobaczmy, czy... O, tam jakiś wilk biegnie. To może uważajmy. Okej, dobra. To nie jest Minecraft, nie możemy niszczyć pięścią drzewa. Czyli musimy zbierać drewno z tych gałązek leżących. O, tu są jakieś jagódki, to też pozbierajmy. A tu są kurczaki. Możemy coś z nimi robić? Możemy pogłaskać. O, fajnie. O, i jak się pogłaszcze, to wypada jajko, które też jest chyba widziane jako jedzenie. Dobra, to co? Mamy tab, możemy przejść do naszego ekwipunku. Mamy jakąś zakładkę gracze i mapa, czyli tutaj odblokowujemy mapę po kolei. Teraz jesteśmy na łąkach. Okej. O, i te krzaczki też możemy niszczyć pięścią, to w nich też pewnie wypada drewno i właśnie te pnącza. To co, ja jeszcze nazbieram trochę tych surowców i zobaczymy, co będziemy mogli dokładnie stworzyć.
O, a tu są krówki. Tu leży nawóz, to może też zbierzemy, pewnie do czegoś się przyda. A co nam ta krówka, jak ją pogłaszczemy? O, mleko. No, jakiś pajączek się za nami rzuca. Fajnie, że pokazują, jak ktoś chyba cię zauważy, taki wskaźnik. Możemy robić uniki. Dwa razy go uderzyłem i chyba jeszcze raz. O, i udało nam się go pokonać. Mamy jakiś jedwab. To zobaczymy. O, kolejny pajączek. To skoro możemy je pokonać pięściami, to od razu to zrobimy. I nazbieramy jeszcze trochę tych surowców. Zaraz będzie zachodziło słońce, to wtedy zrobimy chyba to ognisko i zobaczymy, co dalej. Zaczęło padać, zrobiło się trochę ciemno. Z tego, co widzę, to tutaj pod naszym głodem mamy jakiś współczynnik chyba temperatury, więc przydałoby się już zrobić chyba to ognisko. Jedyne, co wiem o tej grze, to to, że trzeba tutaj budować swoją wioskę, zdobywać jakichś kompanów i pokonywać bossów, więc zobaczymy, jak nam to będzie szło. Ale skoro mamy robić wioskę, to myślę, że fajnie by było wybrać jakieś płaskie miejsce do budowania naszej bazy. No, zaatakował mnie wilk. Szybko uciekamy. Mam nadzieję, że uda nam się go zgubić. O, i tutaj jest ta dziewczyna, obok której zaczęliśmy. I w miarę fajny, płaski teren. To myślę, że o ile nasz wilk nas zostawi, to możemy tutaj zbudować się. No, tylko jeszcze pokonajmy tego pajączka. I pod Q mamy ognisko. To postawmy je na razie tak na środku. O, odblokowaliśmy jakąś prostą chatkę i podeszła do nas znowu ta pani. Dużo podróżujesz, świetnie, przygody masz w krwi. Twoje ognisko nas ogrzeje, jeśli zrobi nam się zbyt zimno. A jeśli się zgubimy, zawsze możemy wypatrywać sygnału dymnego, który zaprowadzi nas z powrotem do obozu. O, czyli to oznacza, że chyba dym z ogniska widać z daleka. Ten deszcz mnie martwi, może potrzebujemy schronienia. Możesz wybudować prostą chatkę, używając menu budowy w kategorii budowanie. I możemy zadać pytanie, potrzebuję więcej drewna, albo powiedzieć robi się. Zobaczmy, ile drewna potrzebujemy. Jeśli potrzebujesz więcej drewna, rosną tu małe drzewa. Możemy je uderzać lewym przyciskiem myszy, by zrobić z nich zasoby. A, okej. Czyli tłumaczę nam, jak pozyskiwać zasoby tutaj. Na ziemi jest też wiele drewna i krzaków, które możesz niszczyć, by otrzymać drewno i roślinne włókna. Dobra, ale to już wszystko mamy. Zobaczmy, co nam tu nowego zaproponowali. Mamy jakiś stół rzemieślniczy i tą małą chatkę. To może zacznijmy od budowy tej małej chatki. Wybudujmy ją tak dość niedaleko ogniska. Aha, i ona się nie postawiła od razu. Tylko zacznij budować, musimy kliknąć. Pojawiają nam się tu jakieś takie elementy i musimy uzupełnić. Czyli to nie takie proste, że tylko się zbiera materiały. Dobra, to tutaj jeszcze ściana, daszek i co, to już koniec? Widziałem, że etap drugi z trzech. Nie, jeszcze jeden. Ten daszek na samej górze. Kończono budowę. I możemy się teraz schować przed deszczem. I odblokowaliśmy jakieś nowe schematy. Wiejski rynek. Pozwala założyć w tym miejscu wioskę, czyli będziemy mogli już założyć wioskę.
Ale tutaj mamy też jakieś schematy, pojedyncze rzeczy, które możemy budować. O, łóżko, to myślę, że nam się przyda. Mała skrzynia, ale do niej potrzebujemy deski, które na razie nie wiemy jak uzyskać. A tutaj ostatnio uzyskane. To może zacznijmy od postawienia łóżka. Ustawmy, że to nasze łóżko. O, to pewnie będziemy mogli się tu odrodzić. I nie zauważyłem, a umieramy z głodu. To się najedzmy szybko. Jak jesteśmy najedzeni, to postawmy może tą naszą stację. Mamy stację, też odblokowało nam to jakieś kolejne rzeczy. Tartak i grill. O, to pewnie w tartaku możemy robić deski. To trzeba będzie go zaraz zbudować. A zobaczmy co... O, możemy siekierę i kilof stworzyć i pochodnie. Pochodnia to myślę, że minimum, które teraz będziemy potrzebować. I na razie zróbmy sobie... Dwie siekiery wyszły, ale to jeżeli one się psują szybko, to myślę, że nic nie szkodzi. I mamy kilof. A tutaj mamy drugą rękę. To pochodnie możemy trzymać w drugiej ręce i z tego co widzę, ona się nie zużywa. To myślę, że na razie ją tak zostawimy. I co? O! Jak zrobimy emotkę i będziemy tańczyć, to ta pani też z nami tańczy. Super. Śmiesznie. Może zbudujmy tutaj ten nasz wiejski rynek i zobaczmy, co nam to da. Może odblokuje jakieś nowe rzeczy też do tworzenia. Możemy wybrać, jaką chcemy ikonkę. No to ja chcę chyba taką, taki domek na szarym tle. I już mamy odblokowany jakiś drugi poziom. Mamy jedno wolne miejsce. I tutaj są chyba rzeczy, które pozwalają nam robić dane poziomy, ale to myślę, że będziemy sprawdzać na bieżąco, jak będziemy odblokowywać te nowe poziomy. Żeby ulepszyć na drugi poziom, potrzebujemy więcej drewna, więc możemy się tym od razu zająć, ale widziałem, że tutaj mamy jakieś sloty dla przyjaciół, to może dodajmy tą panią od razu. To schronienie doskonale nas ochroni przed pogodą i wrogami, którzy mogą czyhać w okolicy. Hmm, no to jeśli chodzi o pożywienie, schronienie i ciepło, podstawy mamy ogarnięte. Jaki powinien być nasz kolejny krok? Ulepsz bazę, może wybierzmy. Powinniśmy zapytać gościa, czy zechce zamieszkać w naszej bazie. W kupie siła. Co więcej, każdy nowy mieszkaniec może być chętny do pomocy w zbieraniu zasobów. O, no to super. Tylko na razie mamy tylko ciebie. Możemy ciebie zapytać? Pozdrowienia z wyspy. Dlaczego odnoszę wrażenie, że poza nami jest tu ktoś jeszcze? Jak jeszcze możemy się przygotować? Hmm. No to jeśli chodzi o pożywienie, schronienie i ciepło, podstawy mamy ogarnięte. Aha, czyli chyba nie możemy tej pani przyjąć do naszej wioski. Nazbierajmy może więcej drewna, rozwiniemy naszą wioskę i zobaczymy, czy wtedy będziemy mogli ją zaprosić, żeby z nami zamieszkała. A tam co jest? Widzicie to? Rozwalony budynek. Trzeba będzie się tam przejść, zobaczyć, o co chodzi. Pojawił się jakiś, nie wiem, czy to jakiś motylek jakiś taki tęczowy, czy co? Ale chyba chcę, żebyśmy za nim szli. To zobaczmy, gdzie nas doprowadzi. Tam w tle coś widać. Tu też jakieś ruiny są jakby, ale tam się coś świeci.
No, tu jest wilk. O nie, tu jest kolejny. Ale jak mamy siekierę... Oła! Pół serduszka nam zabrał. A jak mamy siekierę, to może spróbujmy z nim zawalczyć. Jakieś tam obrażenia robimy, więc dopóki będziemy unikać... No nie, tylko są dwa. Ała, ała, ała. No i jeszcze trzeci tu jest. No nie. Dobra, udało nam się jednego wilka pokonać. Mamy mięso i jakieś wilcze pazury. Kolejne dwa nas atakują. Mam nadzieję, że damy radę. Trzeba będzie ogarnąć jakąś lepszą broń niedługo. Dobra, mamy kolejnego. Ała, ała, ała. Trzeba się uleczyć szybko. Nie, już tylko pół serduszka. Szybko zjedzmy. Nie. Zabił mnie. Myślałem, że dam radę zjeść, zanim mnie pokona. Ale to zobaczmy, czy się odrodzimy w łóżku. Tak, odrodziliśmy się na naszym łóżku. I zginęliśmy gdzieś tam. O, i chyba nawet taki jest znacznik naszego plecaka. To szybko biegniemy podnieść te rzeczy. Dobra, jesteśmy z powrotem tutaj przy tym motylku. O! I kamień na nas wyskoczył. No, spróbuję zaatakować. To jakiś taki krab. Spróbujmy z nim zawalczyć. O, jeszcze pająki się do niego przyłączyły. No. Ała! O, jak on mocno bije! To musimy uważać zdecydowanie. Szybko się najedzmy. Jagódki znacznie szybciej się je. No, spróbujmy go pokonać. O, mamy to, co nam upuścił. Jak zawsze wszystkie inne itemki, które mamy, są zwykłe, to to jest jakieś niepospolite. Turlacz się nazywało to stworzonko. I możemy z niego zrobić chyba jakiś talizman zdrowia. To zobaczymy, do czego nam się to przyda. Ale zobaczmy teraz, gdzie nas w końcu prowadzi ten motylek. I od razu wydaje mi się, że on nas prowadzi do tego świecącego czegoś. Nie wiem, co to. Aha, to jest jakaś skrzynka. To możemy ją przeszukać. Dostaliśmy mleko, dynię i wilczy pazur. No, jakoś super przydatne to to nie jest. Bo wszystkie te rzeczy już mieliśmy, ale fajnie wiedzieć, że takie rzeczy są. Zobaczmy, co jest tutaj w tych ruinach. Nic konkretnego chyba tu nie ma. Podnieś. To jest chyba beczka dynamitu. Spróbujmy ją rzucić. O, uciekamy. <laughs> I wy- wysadziłem to, co tutaj było. O, i dostaliśmy jakieś ziarno kukurydzy. O, jesteśmy atakowani przez pająka. Szybko go zabijmy.
I tu udało nam się zniszczyć kawałek tego domku. I mamy jakieś ziarenka. Spoko. Teraz wracajmy szybko do bazy. Mam nadzieję, że uda mi się ją znaleźć po tym dymie, tak jak było mówione. Mam nazbierane już dość dużo drewna, więc będziemy musieli sobie zrobić na pewno nową siekierę, bo właśnie nam się zepsuła, to chyba na razie najlepsza broń, jaką mamy. No i pomyśleć już o jakimś dalszym rozwoju. O, a tu to co jest? Jakaś jaskinia. Możemy w nią wejść? Aha, to trzeba wejść tak klikając. To może na razie nie ryzykujmy. O nie. Tylko tu się tyle rzeczy na nas rzuca, a my nawet nie mamy czym walczyć. O, tu jest jakaś skrzynka. Pochodnia, jakieś nasionka. O! Szybko zaskakujemy. I tu jest jeszcze jedna skrzynka. Może jakaś broń? Strzały i wełna. No, nic, czym moglibyśmy walczyć, więc na razie uciekamy. O, a tu jakieś szkielety. Nie, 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 to my wracamy do bazy. Poeksplorujemy kiedy indziej. I ktoś tu do nas przyszedł. Cześć, jestem Słoneczniczka, znajdziesz mnie na polu. Tak się składa, że w tych stronach lubimy przybyszów. Rany, ale jestem zmęczona. Chyba zatrzymam się w tej wiosce na noc. Okej, czyli ona chce się tu zatrzymać. Jeśli twoja wioska przyjmuje mieszkańców, to ja w to wchodzę. Co taki odkrywca jak ja może dla ciebie zrobić? Zamieszkaj w mojej wiosce. Miejsce dla mnie brzmi ciekawie. Twoja wioska nie spełnia moich oczekiwań. No, co jeszcze będzie narzekać? Nie mogę zostać w twojej wiosce, nie ma tu łóżka dla mnie. Zajmę się tym. A, czyli musimy wbudować jeszcze łóżko dla niej. Ale to może najpierw ulepszmy wioskę. Możemy już, tak. Dobra, dostaliśmy jakieś nowe schematy. I zobaczmy, co nowego możemy wybudować. Ło, ile nowych rzeczy. Werandowa chatka, przestronna chatka, podwójna chatka. No, fajnie wygląda ta werandowa, ale dostaliśmy też jakąś drewnianą. To może zbudujmy już drewnianą chatkę. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. I kłodowa szopa ukończona. To mamy nasz nowy domek. To może przenieśmy tutaj łóżko i nawet zróbmy od razu dwa łóżka. Aha, tylko nie mogę tak po prostu przenieść tego łóżka. Muszę je zniszczyć. Chyba odzyskałem na szczęście drewno. No to postawmy tutaj od razu dwa łóżka. Teraz już możesz dołączyć. Zamieszkaj w mojej wiosce. Miło byłoby się osiedlić w jakimś nowym miejscu. Masz dla mnie miejsce do spania? Tak, super. Poustawiam cały mój sprzęt. Rozgość się. A podejdźmy teraz. Cześć, dzięki tobie ta wioska staje się coraz piękniejsza. Może nawet przyciągnie jakichś fajnych nowych przyjaciół. Jeśli chcemy przyciągnąć kogoś takiego jak Miauśniak, kimkolwiek on jest, potrzebujemy mnóstwo mebli, na których będziemy mogli siedzieć. Ten kot uwielbia się wylegiwać. Aha, czyli to jakiś kot. Może postawmy między naszymi łóżkami taką podstawową ławkę. Można na niej usiąść? Hmm, chyba nie mogę.
A, może to jest tylko dla mieszkańców. Budowanie mebli jest świetnym sposobem na przykucie uwagi rzadkich gości, takich jak podniebna. W wiosce przydałby się więcej dekoracji. Różne rodzaje dekoracji przyciągają różnych przyjaciół, którzy odwiedzą twój obóz. Jeśli chcemy przyciągnąć kogoś takiego jak Aura, potrzebujemy mnóstwo błyskotek, na które będzie mogła popatrzeć. No tylko szkoda, że ja nie wiem, o co im chodzi. Kłodowy punkt obserwacyjny będziemy mogli zbudować, ale to myślę, że nie na teraz. Co jeszcze możemy zbudować? Jakieś inne tartaki, inne rzeczy. Ale była też mowa, że mamy jakiegoś gościa, to on może nam pomóc z czymś. Dzięki za zaproszenie mnie do wioski. Zawsze chętnie pomogę, więc jeśli masz dla mnie jakąś pracę, to daj mi znać. Jak mogę pomóc w nawigowaniu? Pogadajmy o robocie. Oczywiście, co mogę dla ciebie zrobić? Możemy ją poprosić, żeby z nami poszperała, wtedy zakładam, że będzie za nami chodziła po prostu i nam pomagała, ale możemy też poprosić, żeby pomogła w wiosce, prace związane z zasobami. Rafinuj drewno. A, czyli będzie nam zbierała drewno. Jeszcze zbieraj pobliskie zasoby. To zobaczmy, co nam da, jeżeli każemy jej zbierać pobliskie zasoby. Musi mieć dostęp do stołu rzemieślniczego, żeby móc stworzyć sobie narzędzia i mówi, że co najmniej jeden dzień spędzi, zanim znajdzie coś użytecznego. Ale dobra. Ważne, żeby nam jakoś pomagała. I co, jesteśmy już praktycznie przy trzecim poziomie wioski, ale brakuje nam miejsca w ekwipunku trochę. To trzeba pomyśleć o tym, żeby zrobić te inne stoły warsztatowe. To myślę, że możemy przebudować trochę ten nasz początkowy domek, więc na razie go zburzymy i zbudujemy go trochę inaczej. Zlikwidowałem naszą początkową chatkę, w której był crafting. Uznałem, że będziemy potrzebować coś większego, bo będziemy musieli mieć gdzieś magazyn, no i te inne craftingi. No i wyszło mi coś takiego. Zrobiłem obok naszej chatki mieszkalnej coś takiego. Jedyny problem jest taki, że nie ma pół ścian tego typu, więc musiałem tutaj zostawić takie dziury, ale w sumie to nie przeszkadza, bo skoro to ma być taki magazyn, to nawet spoko, że jest przewiew, nie? Tu w środku już mamy stół rzemieślniczy, no ale przez to, ile tutaj się nabudowałem, mamy możliwość ulepszenia naszej wioski. Tylko do tego będziemy potrzebowali desek. A skoro potrzebujemy desek, to znaczy, że musimy stworzyć już te następne craftingi. No i mamy tutaj grill, do którego będziemy potrzebować więcej granitu, ale właśnie też ten tartak, to może od niego zaczniemy. No i mamy nasz pierwszy tartak. I co? Możemy w nim robić rzeczywiście deski i jakieś drewniane kije. Odblokowało nam się też jakiś kołowrotek, to będziemy musieli to zrobić. Łopata, będzie można kopać ziemię pod uprawę ról. I mamy nasz pierwszy miecz, będziemy mogli zrobić z tych kij. Więc w dzisiejszym odcinku zaczęliśmy w sumie, zebraliśmy nasze pierwsze surowce, stworzyliśmy nasze pierwsze narzędzia, zbudowaliśmy też dwa takie pierwsze nasze domki. No i wiemy, że w następnym odcinku będziemy musieli zacząć od stworzenia desek, więc ja między odcinkami postaram nazbierać się jak najwięcej drewna. No i myślę, że warto będzie ulepszyć wioskę do trzeciego już poziomu, zobaczyć, co nam to da, jakie nowe rzeczy będziemy mogli budować. No i może wybierzemy się w jakąś pierwszą wyprawę, może zrobimy miecz i nawet pójdziemy do tej jaskini, którą udało nam się znaleźć, żeby zobaczyć, co tam jest ciekawego. Ale na razie dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to lajkujcie i subskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku.